Przyjechał head coach Marek. Yeah. Człowiek rzeźnia. Zajedzie mnie do Hyroxa. A tylko nie umie mówić, jest niemową. Będzie mi pokazywał na migi. Pokaż coś. O, widzicie? <laughs> Kurde, pokazał. Siemaneczko, siemaneczko. Słuchajcie, 6:45. Wskakujemy na rozgrzewkę, ponieważ trzeba się wziąć za robotę. Zapisałem się na Hyroxa do Katowic. Hyrox, czyli te zawody wytrzymałościowo-siłowe. 8 km biegu, 8 ćwiczeń, czyli przeplatanych biegiem po kilometrze. To, co już gdzieś tam robiłem, pokazywałem, ale już się zapisałem na zawody oficjalne, które są za miesiąc z hakiem, bo 22 lutego, więc trzeba się brać za robotę ostro, nie ma zmiłuj. Plan ogólnie działania jest taki, żeby wrzucić bieganie, bo jakby z tym jest największy problem, bo bardzo dawno nie biegałem regularnie, a trochę tego trzeba przebiec, więc jak widzicie, zaczynam od bieżni i tej bieżni będę wrzucał no, co najmniej 2 razy w tygodniu i jeszcze będę przeplatał bieżnię w treningach wytrzymałościowych, bieganie. Kolejna rzecz taka, że trzeba te treningi jeszcze jakoś zaplanować pod kątem organizacyjnym w tygodniu, bo tego czasu za wiele nie ma, bo dość wcześnie zaczynam pracę, treningi zaczynam o 6:30, 7 już prowadzić, więc muszę trenować albo około 5:30, zaczynać wtorki, czwartki będę biegał 5:50, 5:45, a poniedziałki, środy, piątki będę zaczynał rozgrzewką biegową 10-15 minut, a potem wchodził na treningi wytrzymałościowo-siłowe. Plan jest taki, żeby je robić z Markiem, moim podopiecznym, o 7 rano, bo potem już po prostu za bardzo nie będzie czasu. <coughs> Z racji tego, że ja prowadzę dość intensywny tryb pracy, kończę pracę z reguły 19-20 i nie ukrywam, że wtedy nie za bardzo już mam siłę na dobry trening i nie lubię trenować późnym wieczorem ciężko, z tego względu, że mam problem się potem też wyciszyć i pójść spać o jakiejś przyzwoitej porze, a lubię iść spać o godzinie 22, ponieważ wtedy wiem, że się wyśpię, że będę miał przynajmniej te 7 godzin snu i nie będzie problemu gdzieś tam z regeneracją, a sen to podstawa regeneracji. Więc taki jest plan. Czyli te 5 dni w tygodniu takich treningów, poniedziałki, środy, jeszcze wieczorem, czy wieczorem po południu, bo tam po 17 wpada capoeira, na którą jeżdżę z Lilą, ale w tym miesiącu tą capoeira będę sobie tam trenował delikatnie, skupiał się na technice, nie będę gdzieś tam się dociskał, żeby się regenerować.
No i sobota będzie pełna regeneracja. I niedziela, pewnie jak i ta niedziela, która była wczoraj, będą sparingi. Jak tylko będę miał siłę, to będę robił z chłopakami sparingi i gdzieś tam pofikam koziołki na salce u nas, jak przyjedzie ekipa z capoeiry. Więc taki jest plan działania na Hyroxa. Więc ogólnie dużo, dużo treningu. Te 6 dni w tygodniu praktycznie coś będę robił. No ale chcący zrobić tam, ja nie mówię dobry wynik, ale przyzwoity, czyli skończyć to w półtorej godziny, tam od półtorej do godzina 45, to trzeba zasuwać. Samo się nie zrobi, bo są to zawody dość ciężkie wytrzymałościowo. No i oczywiście też chodzi głównie o to, żeby zrobić to bez kontuzji, żeby się tam gdzieś nie wysypać, bo wysiłek tam będzie maksymalny. Myślę, że byłbym w stanie je zrobić nawet teraz, ale zrobiłbym je w bardzo słabym czasie, plus to, że no ryzyko jakieś tam by było, że można się wysypać, jak się nie jest przygotowanym. A po co? Lepiej się przygotować. Także Katowice 22. Hyroxik wjeżdża. Będę zdawał relacje. Myślę, że tygodniowe z treningów. Vloczki będę wrzucał z przygotowań do Hyroxa. Bo nie ma co się obijać. Trzeba zasuwać. I ciśniemy. Żeby nie było, zobaczcie, jak head coach ciśnie. Patrzcie, cały stosiur, cały stosiur leci. Co myślicie, kurde? Byle kogo do narożnika nie biorę. Yeah.
100.
100 razy. Ha! Kto zrobi 100 razy? <laughs> To jest to. Dobra, słuchajcie. Umyty, wykąpany, trening zrobiony. Jest gitarka, fajnie wyszło. No i co, trzeba cisnąć dalej. Dzionek. Jutro zaczynamy dzień od biegania samego, bez ciśnięcia żadnych innych treningów. No i się grubo zastanawiam, co zrobić z capoeirą w tym miesiącu, czy ją cisnąć, bo może być ciężko. Biegniemy, biegniemy, gazu, gazu. Uwaga, uwaga, plecy! Wszyscy na plecy lądują, na plecy, na plecy. Tylko plecy dotykają ziemi. Brzuch! Kolana! Pięty! Same pięty, same pięty dotykają. I uwaga, biegniemy! Gazu, gazu! I biegamy tylko po szarym, tak jest. Tylko po szarym. Kto złapany, do środka wchodzi.
Biegamy wszędzie. Tak, Szymon goni. Można wszędzie, kto złapany, zamrożony. Uwaga, na drugiej nodze skaczemy. Tak jest. Duży skok, jak żaba. Długi skok, żeby przeskoczyć cały kafelek najlepiej. Mocno próbować skoczyć, wyprostować nogi. O, takie skoki jak żaba.
Córka trenera
Mocno. Czołgamy się, czołgamy. Jeszcze raz się czołgamy. Nie turlamy, tylko czołgamy. Dawaj, Oskar, dawaj. Walcz do końca. Pupa nisko. Nie na czworaka. Czołgać się, czołgać. Oszuści mali. <laughs> Hello, hello. Turlamy się. Staramy się nie wyturlać z sali. Uwaga, nie podeptać się. Nie z powrotem nie. Przewroty robimy jeszcze raz. Główka schowana. Tak jest. Już wam pomogę. Uwaga, uwaga. Co robimy? Są trzy rządki. Chłopaki, ta trójka stoi tu. Raz, dwa, trzy. Tu stoicie.
Co będzie po boksowaniu?
To tu chodź, stawaj tu z nimi. Chodź. 10. Zmiana. Raz. I do przodu, do przodu. Tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem, dziewięć, 10. Dobrze. Oskar.
Odejdź, mówię.
Proszę. Raz. Panie Haniu. Wiesz, ty umiesz technikę ładnie robić. Się kontryzuj.
8 i ostatni dawaj. Mocno, fejsiuj.
Pięknie. Bam, pięknie. I z wyskoku, Hania. Pięknie, dawaj Lila.
Jesteś.
Super.
Ej, no nie bijcie się.
I próbuj. No podskocz.
No ja byłam.
Dobrze. Chłopaki, dawaj. I z wyskoku. Super. Dobra, uwaga, co robimy? Pracujemy, klepiemy w kolaneczko, po jednym każdy. Pracujemy na nogach. Ruszamy się, ruszamy. Pracujemy sobie. Na nogach pracować mięciutko, walka z cieniem. Technika. Do gardy wracamy. Ładnie technicznie robić. Nie tak nisko głowę.
Co to jakaś nowa urządzenie?
Dawaj, dawaj. Się skup na treningu.
Nie rozumiem bardzo.
Zaraz jej nad głową puszczaj, na głowę, żeby ona szybciutkim ciosem, takim unikiem zeszła, wiesz? Nawet nie musisz, Maja, tak nisko schodzić, bo masz tyle przerwy nad jego rękawicą. Tyle ma być dosłownie. Masz śmignąć pod, bo szybciej wtedy uderzysz. O, widzisz, i szybko wychodzisz do ciosu. Dawaj. Bam, bam. I dynamiczne wejście. Dobrze, Szymek. Cyk, rotacja raz, dwa. O to chodzi. Dawaj jeszcze raz, dynamicznie. Rotacja, bam, bam. Super. Prosty podbródek. Rotacja, rotacja, sierp, sierp. Schodź pod ręce. Uderzaj go. Tymek, skup się, ładnie rób. Wyżej łokieć prawy. Dawaj. Rotacja, rotacja, sierp, sierp. Środa, środa. Poranek. Dzisiaj cięższy trochę. Czuć treningi wczorajsze, przedwczorajsze i przedprzedwczorajsze. Więc dzisiaj robię trening bardziej siłowy, już nie wjeżdżam wytrzymałość. Trochę nogą trzeba dać odpocząć, bo czuję gdzieś tam nóżkę lewą. Więc siłka wjeżdża. Trzeba się pomęczyć, zaraz padnie Marek, z nim pocisnę siłownię. I będzie dobrze, no wyjścia nie ma. Środa, połowa tygodnia mija.
Się fajnie do ciebie prostopadle teraz parkuje. Kurwa.
Cześć.
Wjeżdżasz. Oni tam w ogóle wiedzą, co robią.
Chyba nie.
Kurwa, co za ludzie. Chyba stary, takich promocji to nie ma na Black Friday'u.
Chyba nie wiedzą.
500 zł. Jedne kawę z grzybami.
O.
Tej kawy z grzybami?
Czego?
Kawy z grzybami.
Nie.
Chcesz?
A co to jest?
To jest taka kawa keto, która ma takie mieszanki różnych trzech grzybów.
O.
Proste.
Halucynogeny.
Nie, właśnie nie.
Przyszedł czas, żeby sterylizować Magdę. Nie ma lekko. Dzisiaj trening mocno siłowy. <laughs> I będziemy próbowali machnąć stówkę na raz. 80 poszło 6 razy, 8 razy.
8.
94 i teraz podejdziemy pod stówę na raz. Spokojnie, zaraz damy radę. Będzie ciężkie, ale dobra. Dawaj, hop. Cofnij się, spokojnie, ja ci trzymam. Ustaw się. Ok, stabilnie i dopiero wtedy. Siadaj, siadaj, siadaj. I mocno, dawaj, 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 dawaj. Jeszcze raz. I mocno, mocno, mocno. Jeszcze raz. Siadaj, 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 siadaj. I góra, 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 góra. Jeszcze raz, dawaj. I mocno, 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 mocno. I luz, odkładamy.
Jest!
Haha. Widzisz?
No.
Pionówna. Zajebiście. Czyli 90 mogłaś wziąć więcej razy.
No, <laughs> no.
Zajebiście.
O,
I kolejne ćwiczonko bardziej siłowo. Wlatujemy z hip thrustami o ciężarze 150 kg.
skromnie.
Skromnie. 3 Magdy.
Na luzie.
Jedziemy. O, Marek jedzie. Pięknie. Magda wpadła, jak była dzieckiem, do kociołka z tym. Jak to? Co wpadł ten? Obelix? Jak to się nazywało?
No.
Jak to się nazywało ten?
Nie pamiętam.
Napój bogów. <laughs> Wpadła. Tylko jej nie poszło w masę, tylko w siłę.
<laughs> Rzeźba.
Tak jest. Bardzo ładnie. No i cóż, dzisiaj zamiast bieganka jednak będzie orbitrek, bo troszkę jednak nie domaga jeszcze noga. Jak widać, sobie macham. Trzeba troszkę nóżkę zregenerować, nie ma wyjścia. Także będzie orbitrek i wioślarz. Także trening dzisiaj tlenowy, czwartek, czyli czwarty trening w tym tygodniu. Lecimy. Wyjścia nie mamy. Siema, siema, 6:50, czas zrobić czwarteczek i czwarty trening do Hyroxa. Dzisiaj sobie łączymy bieganie z czterema ćwiczeniami z tego obwodu, z tych zawodów. Dzisiaj sobie zrobię przepychanie sanek, przyciąganie sanek, padnij, powstań ze skokiem i Coś jeszcze, tylko nie pamiętam co. Wyjdzie w praniu. Nie pamiętam, patrzcie, skleroza nie boli. Muszę sobie przypomnieć, co tam jeszcze było. No ale jeszcze jedno ćwiczonko miałem zaplanowane. Ale tymczasem rozgrzeweczka. No i między tymi ćwiczeniami będę biegał. Także... Boże, jaki czwarteczek, dzisiaj jest piątek, Boże. Widzicie, wstałem chyba, coś jeszcze się nie obudziłem. Piąteczek, piąty trening do Hyroxa. Duszka dzisiaj lepiej nie boli, bo wczoraj nie biegałem. Co prawda dużo się nachodziłem, bo też kilkanaście tysięcy kroków weszło, ale i tak noga odpoczęła, także to jest ważne. Dobra, biorę się za robotę. Bieganie zrobione, przepychamy sanie. Idealnie na zimę. 150 kilo, jo! O, jedziemy.